Witajcie. Dzisiaj dalej zajmiemy się historią finansową Charlesa Taze'a Russella z małym wątkiem pobocznym o nieco spiskowym smaczku. Na początku chciałbym powiedzieć, jaki ja mam stosunek do Charlesa Taze'a Russella. Otóż nie mam jednoznacznie negatywnego ani jednoznacznie pozytywnego stosunku do niego. Był człowiekiem, który bywał miły, ale też był człowiekiem, który potrafił być bardzo bezwzględny. Wykorzystywał innych ludzi, w tym swoją żonę. O tym porozmawiamy sobie innym razem z detalami. I na pewno nie był taki święty, jak go przedstawiają świadkowie Jehowy, ale też i nie był taki zły, jak go przedstawiają przeciwnicy. Jest rok 1867. Charles Taze Russell, wujek założyciela Towarzystwa Strażnica, do swojego dotychczasowego portfolio sklepów spożywczych i tekstylnych dodaje ubezpieczenia i handel nieruchomościami. Wydaje się, że biznes prosperuje dość dobrze, bo wuj wykorzystuje wiele kontaktów wśród najzamożniejszych mieszkańców Nowego Jorku. Wcześniej mieszkał i pobierał nauki w Baltimore u Davida Leachy, importera tekstyliów i pasmanterii z Francji, Anglii i Chin. Wuj stał się na tyle znaną osobą, że młody Charles, który jak wspomniałem w poprzedniej części, otrzymał imię po wujku. Do śmierci wuja przedstawiał się jako Charles Taze Russell Jr. Dopisek Junior widniał nawet w oficjalnych rejestrach aż do 1872 roku. Pamiętacie dżentelmena Joe z poprzedniego odcinka, niejakiego Williamsona? Williamson był sąsiadem rodziny Russellów, a jego dwaj siostrzeńcy, rówieśnicy Charlesa Taze'a Russella, zostali jego bliskimi współpracownikami. Później obaj, Albert i Frederick, piastowali stanowiska kierownicze w towarzystwie Strażnica, a nawet zostali pielgrzymami, którzy podróżowali po całym świecie jako reprezentanci Russella. Frederick nawet poślubił siostrzenicę Russella, Alice May Land, później znaną jako Alice Land Williamson. Też zapamiętajcie sobie proszę to imię. Do niego jeszcze wrócimy w przyszłości, kiedy będziemy mówić o ukrywaniu majątku przez Russella.
Wróćmy do wujka braci Williamsonów, który sam przedstawiał się jako Gentleman Joe. Eugene Edward Fairfax Williamson, bo takie było jego pełne nazwisko, a przynajmniej tak twierdził. Kreował się na krasomówcę i obieży świata. W rzeczywistości był oszustem na miarę gangu Olsena. Był autorem finezyjnych i robiących wrażenie przekrętów, które potem koncertowo partolił. W swoim najsłynniejszym numerze Williamson obrał sobie za ofiarę bardzo znanego duchownego, doktora Morgana Dixa. Dix był znany w całym kraju, był też autorem wielu książek i człowiekiem o bardzo dobrej reputacji. 18 lutego 1810 roku do jego domu zapukał inny duchowny, który przybył, by odebrać trzy dziewczynki do prowadzonej przez siebie szkoły dla dziewcząt, a o których odebranie prosił Morgan Dix. Dix wyjaśnił, że zaszła pomyłka i że żadnej prośby nie wysyłał. Co więcej, nie zna żadnych dziewcząt, które miałyby tam się uczyć, i zaskoczony odprawił swojego gościa. Jeszcze tego samego poranka do drzwi zapukała kolejna osoba, przedstawicielka innej szkoły dla dziewcząt. Ta też powołała się na list z podobną prośbą, który rzekomo wysłał dr Dix. Tego samego dnia zjawiło się 18 kolejnych osób. Wszyscy w odpowiedzi na listy rzekomo wysłane przez doktora Dixa. Pojawiali się kupcy z dostawami zamówienia, przedstawiciele towarzystw biblijnych, producenci sejfów, handlarze końmi, instruktorzy tańca, a nawet producenci peruk. Kolejnego dnia koszmar zaczął się od nowa. Duchowny za każdym razem musiał się tłumaczyć i zmierzyć z ogarniętymi złością sprzedawcami, którzy zarzucali mu oszustwo, a niektórzy byli na tyle agresywni, że duchowny musiał posiłkować się policją. Nic dziwnego, bo przybywali przecież z terenu całego kraju. W następnym dniu w trybie pilnym u wielebnego zjawiło się 30 lekarzy. Każdy w odpowiedzi na pilną wiadomość o krytycznym stanie wielebnego Dixa. W kolejnych dniach przybywali ludzie po odbiór odzieży, szewcy, tłum ludzi w odpowiedzi na ogłoszenie o pracę, a nawet 20 prominentnych duchownych, którzy przybyli w odpowiedzi na zaproszenie na wspólną kolację. Potem były jeszcze pogróżki prawne od urzędników, którzy zostali obrażeni w wysyłanych do nich listach, których, a jakże autorem miał być sam dr Dix. Po jakimś czasie wielebny Dix otrzymał list podpisany Gentleman Joe. W liście nadawca wyjaśnił, że jeśli koszmar ma się skończyć, to musi mu zapłacić $1000. Dzisiaj byłoby to około 28 tysięcy dzisiejszych dolarów.
Jeśli się zgadza, to powinien zamieścić ogłoszenie w New York Herald o treści Gentleman Joe, all right, czyli Gentleman Joe w porządku. Oczywiście duchowny udał się na policję. Zdziwił się, że gazeta tego dnia zawierała kilka bardzo podobnych ogłoszeń. Pewnego dnia sam Gentleman Joe zjawił się u duchownego z awanturą, udając mężczyznę, któremu Dix miał uwieść żonę. A potem bezczelnie napisał list do duchownego, w którym wyjawił, że bardzo mu się podobała ta wizyta. Policja była bezradna, ale na trop Gentlemana Joe skierował Dixa inny duchowny, który połączył opis sprawcy z pewnym nauczycielem ze szkółki niedzielnej, który przejawiał niezdrowe zainteresowanie chłopcami z chóru kościelnego, za co został wyrzucony, a który dopuścił się podobnego szantażu na innym duchownym, choć na dużo mniejszą skalę. Policja szybko połączyła charakter pisma Williamsa z licznymi listami, które wysyłał Gentleman Joe. Co więcej, Williams znany był w środowisku bywalców lokalnych pubów jako właśnie Gentleman Joe. Williamson został skazany na 3 lata odsiadki. Osadzony w Sing Sing, zmarł po 2,5 roku. Williamson pierwszy raz pojawia się w dokumentach w 1868 roku, kiedy zostaje uwieczniony w zapisach jako bogaty arystokrata. Potem w USA w 1870 roku, po tym jak został aresztowany za kradzież artykułów piśmienniczych. Widać, bardzo lubił pisać listy. Potem znów wrócił do Europy, gdzie dopuszczał się oszustw, by w końcu wrócić do USA w 1875 roku i osiadł w Allegheny, w domu obok Josepha Little Russella, ojca Charlesa Russella. Odtąd aż do uwięzienia zawsze wynajmował mieszkania zlokalizowane obok rodziny Russellów. Choć nigdy nie pracował, to obracał pokaźną gotówką. Bogactwo usprawiedliwiał tym, że jest arystokratą z rodu Fairfaxów, który został czarną owcą rodu. Prawda okazała się jednak inna. Eugene pochodził z Baltimore, a jego własna siostra uważała, że jest osobą zaburzoną psychicznie. Pamiętacie Davida Leachy z Baltimore z początku podcastu, u którego pobierał nauki wuj Russella? Wuj Russella nigdy nie miał dzieci ani się nie ożenił. Eugene Williamson, wychowany w rodzinie bez ojca, dziwnie blisko grawitował wokół rodziny Russellów. W 1875 roku umiera Charles Taze Russell. W tym samym czasie Williamson powraca do USA z tournée po Europie i osiedla się w Allegheny.
Wynajmuje dom obok rodziny Russellów. Śmierć wuja okazała się dla Josepha, ojca Russella juniora, nowym początkiem. Joseph został wykonawcą testamentu, w którym wujek Chucka zapisał rodzinie po $1000. Josephowi udało się wyciągnąć kilka tysięcy dolarów z nieruchomości, które posiadał brat, ale pozostałej rodzinie nie przekazał nic, nawet zapisanych w testamencie pieniędzy. Grabież ułatwił fakt, że rodzina mieszkała w innym stanie. Świadkowie Jehowy lubią się chwalić zmysłem handlowym Russella. Dumnie podkreślają fakt, że prowadził sieć sklepów z odzieżą. Dokumenty potwierdzają istnienie 5 sklepów. Nie znaczy to, że te sklepy funkcjonowały jednocześnie. Z dokumentów i gazet wynika, że było to 5 adresów. Wiadomo, że Joseph wraz z synem wielokrotnie przenosili swój sklep. Wróćmy na chwilę do roku 1871. W tym roku ojciec i syn weszli w partnerstwo z Leistenschneider. Wtedy otworzyli drugi sklep w Pittsburghu. Spółka trwała 2 lata, po czym Russellowie ograniczyli swoją obecność do Allegheny. Był to jedyny moment, kiedy wiadomo, że prowadzili dwa biznesy jednocześnie. Russellowie prowadzili jeszcze kolejny biznes, Pittsburgh Music House przy Fifth Avenue. Wiemy, że biznes działał co najmniej 9 lat i był to pierwszy kontakt Russella z wydawaniem literatury. Zachowała się broszura z pieśniami religijnymi wydana przez Joseph Little Russell and Son, czyli przez firmę, którą prowadził wraz z ojcem. W 1979 roku Russellowie wchodzą w spółkę wraz z niejakim N.M. Thomasem. Otwierają firmę Russell and Thomas. Firma zajmuje się obrotem złomem i używanymi maszynami. Thomas do spółki wkłada posiadany już wcześniej plac i zapewnia pracowników. Russellowie wnoszą kapitał finansowy. Russell nawet się pochwalił, że firma zarobiła około 100 tysięcy dolarów. Na dzisiejsze pieniądze trzeba to pomnożyć razy 30. Jednak już 2 lata później Thomas działał w tym samym miejscu jedynie pod własnym imieniem. W tym czasie Russellowie weszli w kolejną spółkę, tym razem z Charlesem Redrupem. Podobny biznes, podobna historia. Spółka też przetrwała tylko 2 lata. Na koniec przedstawię moją teorię roboczą, która wymaga weryfikacji. Zarówno Gentleman Joe, jak i Russellowie dzielili zaskakująco sporo cech. Na przykład wuj Russella nigdy się nie ożenił, nie miał dzieci. Podobnie Gentleman Joe.
Charles Taze Russell przed ślubem z Marią Russell postawił warunek, że małżeństwo nie zostanie skonsumowane. Uzasadnił to tym, że należy do 144 tysięcy, którzy nie skalali się z niewiastami. I tutaj taka dygresja, nie wiem, czy jest to prawda. Taki powód podał w czasie rozprawy sądowej. Natomiast wiemy na pewno, że nigdy nie skonsumowali małżeństwa. Williamson, Gentleman Joe, w tym samym czasie, kiedy Russell wydał Three Worlds, czyli Trzy Światy, wraz z Barbourem, czyli w 1877 roku, zaczął pisać i wydawać sztuki i poezję oparte na Biblii. I przypominam, że mieszkali wtedy po sąsiedzku. Na przykład napisał i z powodzeniem wydał Miriam, A Drama in Three Scenes, czyli Miriam i dramat w trzech scenach, The Sisters of Alma, A Drama in Two Acts, Siostry Alamy, dramat w dwóch aktach. Co ciekawe, sztuka ma dość dobre recenzje. Niektóre wydania można kupić na Amazonie lub pobrać za darmo z archiwum w Google. Jeszcze do dzisiaj. W internecie bez problemu można kupić też stare, pierwsze wydania w drukowanej wersji oryginalne. Na uwagę też zasługuje podejrzane zamieszkiwanie w pobliżu nieruchomości Russellów. Ostatni adres Williamsona był na Fifth Avenue, dokładnie tam, gdzie Russell miał swój sklep. Moja robocza teoria jest taka, że Williamson był nieślubnym dzieckiem albo wuja Russella, albo samego ojca. Nie mogę uwierzyć, że ojciec Russella pozostał prawiczkiem aż do 30 roku życia, kiedy to się ożenił, a tym bardziej, że mieszkający w Baltimore wuj Russella nie poznał wdowy po ojcu Williamsona, gdyż ewidentnie ich ścieżki się wielokrotnie krzyżowały. Na razie nie mam na to żadnych dowodów poza poszlakami, ale ewidentnie coś było na rzeczy, dlatego że i Gentleman Joe, i Russell wyjątkowo podobni byli w podejściu do kobiet, w podejściu do spraw religijnych. Być może było też tak, że Gentleman Joe po prostu naśladował Russella i też chciał zrobić jakieś pieniądze na publikacjach o charakterze religijnym. To wymaga głębszego badania. Na razie w moje ręce nie wpadły żadne dokumenty, które by to potwierdzały lub temu zaprzeczały. Czyli należy to traktować jako spiskową teorię roboczą. W następnym podcaście zajmiemy się początkami Towarzystwa Strażnica, ale dalej pozostaniemy przy finansach. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że spodobała Wam się tematyka lekko spiskowa. Będę starał się skakać po różnych tematach, żeby nie zanudzać słuchaczy. Wiem, że nie każdy lubi historię i też wiem, że nie wszystkie aspekty z historii Towarzystwa Strażnica są ciekawe. Niektóre są nudne, ale ważne.
W następnym podcaście będzie jeszcze coś innego, a mianowicie opowieści z krypty, czyli wspomnienia byłych Betelczyków ze Stanów Zjednoczonych z lat 50. i 60. Bardzo ciekawe, zaręczam. Proszę jeszcze o to, abyście polubili ten film, ten podcast, gdyż na pewno pomoże to w jego dalszym rozprzestrzenianiu. Chciałbym też przypomnieć, że jeżeli zostawicie łapkę w górę, to nie ujawniacie swojej tożsamości. Ale jeżeli obawiasz wyjawić się swoją tożsamość, to stwórz sobie osobne konto lub powstrzymaj się od pisania komentarzy pod swoim nazwiskiem. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny podcast już niebawem.